Ej, wleć tu całym ciałem. Ej, agencik!
Tu możecie się przebrać.
I co ty rozpierdalasz ten budynek?
No.
To już mogę pokazywać.
No.
Jak ty chcesz to rozjebać?
Nie, no to zostaje.
Aha, tylko górę tylko.
Ta część zostaje, tamta wylatuje. I góra wylatuje, a to zostaje. Kupiłem napoje, nie wiem, co pijecie, więc
Ja pierdolę.
<laughs> Ja... Nie, ty jesteś pojebany.
kupiłem zero, kupiłem zwykłą, kupiłem kolę zero, zwykłą, woda gazowana i niegazowana.
Ty jesteś popierdolony. Dobra, buty. Buty z remontu u Kostka, widzowie. To są buty z remontu u Kostka. No i co? Trzeba spodnie przebrać, ja mam tam w plecaku i lecimy. Idziemy tam?
No.
Dobra.
Co kurwa, wchodzimy tam?
No? Weź ten telefon, proszę mi.
Chcesz ci pomóc? Ja pierdolę.
To jest stabilne?
A na drugą stronę to po desce się przechodzi.
Gdzie?
Tam na drugą stronę.
Jak kurwa po desce?
No po desce.
Po jakiej desce, bagieta? Ty kurwa jesteś...
No po tej.
No zobacz.
No to poczekaj, kurwa.
No zobacz.
Ty ile ty ważysz? A ile to ma udźwigu ta deska?
Nie wiem. W trzech to chyba by się złamała. Musimy te belki wywalić.
Te belki wszystkie?
Tak.
Ale te na środku czy te?
Te
Dobra, a gdzie je... Te!
tam na dół. I później ten murek będziemy psuć.
Dobra. No to jazda, kurde, nie?
Może z jednej strony trzymać, żeby nie poleciała całkiem.
Żyjesz? Ja pierdolę.
No troszeczkę ręka jest kurwa ujebana, ale
Ja pierdolę!
Chcesz plaster?
zaczynam... No nie no gdzie, no to leciutko
Ej, musimy...
Ej, no ale ona trzymała i nagle puściła.
mi coś tam.
Kochani, przede wszystkim ważne jest BHP na tej budowie, BHP.
Ja rozumiem, no.
Ej, więc powolne ruchy, chwytajmy się.
Jasne, jasne.
Dobra.
Dwa, no dobra.
Czekaj, bo nie wiem, czy tu gwóźdź gdzieś nagle mi... O kurwa, Paweł.
No. Jebaj!
I patrz. O murek?
No. I tu ją kurwę, ale ty, bo sąsiadowi płot rozpierdolisz.
Nie, bo patrz.
Co zepsuję?
O kurwa.
Jak ci idzie?
Pokonuje mnie deska, stary.
Jak deska.
No kurwa. I co teraz?
Za duży gwóźdź, a za mały łom.
Drugą stronę łomem.
Chodź kurwo.
Dałem.
Ja pierdolę, męcząca robota. Bagi, bo to kurwa nie podoba mi się to.
Nie, nie. Tego, odejdźcie.
Trzymam to.
Nie, odejdź.
Co kurwa, co ty robisz?
Odejdź.
W którą stronę?
Trzeba było od razu tak zrobić. No dobra, chwytamy.
No co, można coś chycić.
To tam. O, pięknie sobie radzicie, chłopaki.
Czekaj, bardziej tu. Teraz można pchać.
No, o, nie, nie, odejdźcie, odejdźcie.
No dobra, no dobra.
To normalnie nałamane.
No i co? My oczywiście pracujemy, a bagieta się opierdala, wiadomo.
No właśnie, kurwa.
Nie, bo sprzęt.
No dobra, przecież żartuję pod streama, przecież my jesteśmy nierobami, kur...
A wy jeszcze długo to będziecie robić?
No co kurwa, przecież to dużo roboty było.
Przecież to końcóweczka.
Ja pod streama tak tylko gadam.
No już trzeba dużą częścią.
Nie zmęczyłem się jeszcze.
<laughs> No nie no, Paweł już wie, że uderzenia są słabsze. Nie okłamuj, ja też bym się zmęczył.
Mówiłem 4 razy, żeby nie podchodzili. Dawaj, daj mi na chwilę.
Patrz, jak bagieta zajebie.
To jest technika.
No bo on wie, gdzie uderzać. No jakoś taki lepszy jest.
No jakoś... Jego młotem uderzenia są nawet precyzyjniejsze.
I co teraz pójdzie?
Nie zrobię tego tym ludziom.
Komu?
Innym ludziom na mieście.
Co tak się zarysowałeś?
Nie wiem właśnie.
No.
Miał podarował 5 złotych. Miał miał.
Leci! Ręką, ręką!
Zero. <laughs> Ej! Ty, bagieta! Ej, co za... Kurwa, jak to wyjaśnisz? Nie mamy drugiego młota. Jak to wyjaśnisz? Ej. Ej, bagieta!
Co?
No młot mi spadł na dół, stary.
No co?
No młot mi na dół spadł, stary.
No to trzeba iść.
Ty, mucha, ty co to jest, kurwa? Wleciała mi do mordy.
Ale nie dam rady, bagieta, nie odciąłeś.
Widzę, za tobą masz.
Rozjebałem młotek.
No dobra, spoko.
Ty, no pękło drewno.
No dobra, zaraz ci naprawię.
Masz nowe?
Nie no.
Klina! Nie, bo... Będziesz wbijał gwóźdź.
Nie, rozjebało się, nie wypadło.
No dobra, no to trzeba to wybić. I
I to wbić.
I wbić.
kurwa wbić na nowo.
Aha. O kurwa, ty. Ej, wleć tu całym ciałem. <laughs> Ej! Idzie! Idzie! Wow! Wow! Kurwa, dziku! Ej, dziku. Na najbliższe 3 dni nie ma siłowni.
Szczerze, ja szanowałem ogólnie takie prace budowlane i budowlańców.
Teraz jeszcze bardziej.
Wkurwiało mnie, wiesz, określenie, że ludzie gadają, że robole, kurwa. To jest zajebiście ciężka praca i wcale nie taka prosta. A teraz jeszcze więcej mam szacunku, kurwa. To jest pojebane.
No tak, nie no tak.
Kasę na bagiecie.
Nie dymamy kasy na bagiecie.
AuAuAu Budowa. To taka słynna ekipa od demontażu, co składała wiadukt w Koszalinie?
No dawaj pierwszy. Ja pierdolę. Nienawidzę tego mostu bagieta. Ty tu jakieś szkła już potrzaskane widzę.
To tam jest.
No, technika. Jakaś decha, no.
Najlepiej do krawędzi. Tam gdzie...
Poczekaj, czekaj, kurwa.
Poczekaj, poczekaj, kurwa, ja też może pójdę sobie. Kurwa!
Ej, to jest kurwa ciężkie.
Dobra, no już luz, damy radę dalej, damy radę. Damy radę, dawaj to.
Dobra, macie drugą połowę jeszcze.
No ale, a to możemy tutaj.
Kurwa, to jest ciężkie bardzo.
Ale ciężkie, że to, co waży dużo, tak?
Dobra, odpocznij se! I daj nam teraz! To jest robota dla jednej osoby, mi się wydaje.
Świetna robota, Bagi, naprawdę wybitna. No generalnie się napierdala, Delord, nie jest w sumie źle.
Dobra, teraz ja.
Mogę zacząć od tej strony?
Możesz.
Teraz ja!
Czekaj. No ja teraz jeszcze. Kurwa, to trzeba trafiać. Proszę cię bardzo, Paweł. Ale to najpierw od boku, Max od prawej. Paweł, od boku ci łatwiej.
Od krawędzi.
Najpierw od prawej albo od lewej.
No tam jest trochę ciężko przy tej wędce, ale...
No i teraz masz... To dwie naraz?
No nie naraz, no.
I teraz tu.
Dobra, to ja
Fajna robota, taka. Fajna. Jebiesz dalej? Czy ja teraz?
No mogę jebnąć jeszcze.
Ja patrzę, czy stream działa.
Szczerze? Mega lightowa.
Ale jebiemy, kurwa.
To już nie chciałem.
Kurwa.
to też
Chyba dziwniejsza ta drabina.
nie, stabilnie schodziłem, wchodziłem.
Ty też tu wchodziłeś, czy nie?
Tędy nie. Ale zaraz jest ten pierwszy raz.
Łapiesz? Kurwa, teraz tak, zgłosi.
To daj głośnik, rzuć mi też.
Nie, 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 nie rzucam.
Daj, daj, rzucaj. Daj, rzucaj.
Trzymaj drabinę. No kurwa debilu. Człowieku, ja mam tu 4K. Gościu, ogarnij się.
Ma kolejne opony, stary, kolejne.
Jak? Ty no, ile ty masz tu opon?
Ile ty masz tu samochodów, stary?
No bo mówię ci tutaj.
Ej, jak my wejdziemy, kurwa, do środka? Tam idzie wcześniej.
Nie wiem co było.
Tam gdzie łaty my odkładali.
No tam.
I na ten stosik?
Tak, na ten sposób.
Tu, tu, tu. No i widzowie, z pierwszy tak, z powika mogliście zobaczyć, jak się zapierdala na budowie na przykład. A to mi się wydaje był lekki dzień w robocie.
Ej, masz szlaufa na dworze?
Kurwa. Po co?
Bo bym sobie ręce chociaż umyli, żeby tak do auta nie wejść brudny.
A,
Nie mam, no ale to wejdź jedną wodę i niegazowaną i
No w sumie.
nie głupie.
to dzięki, nie będę was brudził już.
<laughs> Dobra.
I za dzisiaj.
Bagieta, dziękuję ci, stary.
Nie.
Zajebiście było naprawdę. Była przygoda, jakiej nie przebywałem.
Dobra, kiedy wracamy? Za 2 tygodnie.